No dobrze, proszę Państwa. Żegnamy się z Nowotarską, żegnamy się z Zakopanem. Ja już jestem spakowany. Zaraz ruszam. Jest 7:20. Sprawdzam tylko, czy tu nic nie zostawiłem. I ogień w drogę. A jeszcze dzisiaj Śląsk mnie czeka. Zobaczcie, niby nie sezon. Końcówka marca. A zobaczcie, jaki tu jest korek. No ale oczywiście to są miejscowi, którzy jadą do roboty. Jest 7:40. I zobaczcie, już od Białego Dunajca praktycznie korek.
To jest gra wideo, ale bo Czechy też mogą nam się kojarzyć z grami, chociaż nie jest to takie powszechne skojarzenie.
No, mnie pan zaskoczył dzisiaj z tymi grami.
Illusion Softworks to była czeska firma, potem 2K Czech, przekształcili się, ale ten czeski producent gier.
Będzie kawka i śniadanko w maku. Wow. Jest kawka, jest taka kanapka, niby zdrowa. A wiecie, co to za ser tutaj? To jest, mili Państwo, Almette. Kiedyś widziałem, jak nakładają. Normalnie z pojemnika, takiego jaki wy sobie kupujecie w sklepie. Katowice, proszę Państwa.